Muszę się przyznać, że ja mam czasem takie wrażenie, że są takie fragmenty Ewangelii, po przeczytaniu których mówienie czegokolwiek naraża mówiącego na śmieszność. A to z tego powodu, że są to tak przejmujące w swoim uderzeniu emocjonalnym fragmenty, tak znakomicie skomponowane, tak przeszywające w przesłaniu, że cóż jeszcze możemy dodawać do przypowieści o, jak chcemy mówić, synu marnotrawnym, czy jak niektórzy mówią, o miłosiernym Ojcu. Przecież my słuchaliśmy tego nie dwa czy trzy razy, ale dziesiątki, jak nie setki razy. Ale cała narracja i struktura tej historii, te dialogi, te pełne charaktery tych bohaterów, potrafimy się w tym odnaleźć i widzimy siebie bardzo często w tym synu marnotrawnym, który marnuje miłość i potencjał. I widzimy go wracającego do ojca. To po prostu wyciska łzy. I jeszcze jak sobie powiemy, że to jest tak jak ze spowiedzią, że to jest tak naprawdę przypowieść o tym, co się dzieje z nami w każdej spowiedzi, no to już jesteśmy po prostu ugotowani z emocji, z wrażenia i ze wszystkiego, co się tutaj wydarza, co słyszeliśmy. Tak wygląda Boże Miłosierdzie. Tak się przedstawia nam w tej Ewangelii Boże Miłosierdzie. I myślę sobie, że tak jak przykładamy ogromną wagę do tej cechy Pana Boga, do tej cechy tak istotnej, definiującej Pana Boga, tak jednocześnie z tego względu, że tak dużo mówimy o Bożym Miłosierdziu, to ono nam często powszednieje. No bo wiadomo, że po Wielkiej Nocy będziemy mieli i niedzielę do Bożego Miłosierdzia, i wielu z nas się modli koronką do Bożego Miłosierdzia, i mamy i święto Miłosierdzia. No w końcu mamy tu i papieża Bożego Miłosierdzia, i siostrę Faustynę od Bożego Miłosierdzia, i w kółko tego miłosierdzia jest dużo. Każdy z nas o tym słyszał. Natomiast myślę sobie, że ono często powszednieje, ale żeby zrozumieć, jaka jest jego waga i co ono dla nas znaczy, bardzo dobrze zadać sobie takie ćwiczenie. Ćwiczenie w sercu i ćwiczenie w swoim życiu. Gdybyśmy mieli się zastanowić, a co by było, gdyby tego miłosierdzia Bożego nie było? Gdybyśmy nigdy nie usłyszeli o Bożym Miłosierdziu. Gdyby Pan Jezus przyszedł, żeby opowiedzieć nam nie o miłosierdziu, tylko o sprawiedliwości Pana Boga. Właśnie o tym. To byłoby Jego głównym i centralnym przesłaniem. I mówiłby do nas na przykład: błogosławieni sprawiedliwi, bo oni sprawiedliwość i królestwo osiągną. Albo by mówił, bądźcie sprawiedliwi, jak Ojciec wasz jest sprawiedliwy. Słuchalibyśmy na przykład przypowieści nie o miłosiernym Samarytaninie, tylko o sprawiedliwym Samarytaninie, która by polegała na tym, że szedł człowiek i spotkał człowieka pobitego, zatrzymał się przy nim i powiedział, po co się tam pchał? Trzeba by uważać. Głupi byłeś, to się to dostałeś za swoje. Słuchalibyśmy przypowieści nie o miłosiernym ojcu, tylko o sprawiedliwym ojcu, który gdy syn z podkulonym ogonem przyszedł do domu, mówi, no to teraz może porozmawiamy jakoś poważnie. Zrozumiałeś? Coś boli, tak? Słuchalibyśmy Ewangelii o łotrze na krzyżu, który zwraca się do Pana Jezusa z prośbą o miłosierdzie, a Pan Jezus odpowiedziałby mu, dobrze ci tak, dobrze, masz za swoje, tak ma być, masz cierpieć. I tak dalej, i tak dalej. Pan Jezus nie mówiłby, że jest przyjacielem celników i grzeszników, w ogóle nie słyszelibyśmy takiego zdania, ale zapisalibyśmy w jakiejś innej Ewangelii, że jest przyjacielem pobożnych, nieskalanych, takich, którzy ciągle się starają i ciągle dniem i nocą jeszcze więcej od siebie wymagają i wiedzą, jak bardzo od siebie wymagać i jeszcze jak więcej od siebie wymagać. To wszystko byśmy mieli, gdyby Pan Jezus przyszedł i opowiedział nam o sprawiedliwości. Myślę, że nie doceniamy, jak bardzo wszyscy żyjemy dzięki Bożemu miłosierdziu. I jaki byłby ten nasz świat, jaki byłby świat naszych relacji, świat naszych rodzin, świat naszego życia codziennego, gdyby nie było miłosierdzia. Niestety tak jest, że życie sprawiedliwością jest łatwiejsze, choć okrutne i bardzo raniące, ale jest łatwiejsze. A to dlatego jest łatwiejsze, że większość z nas, no wszyscy jak jesteśmy, żyjemy w świecie, w którym są kodeksy, prawa, różnego rodzaju relacje, w których jest coś za coś. Dla nas to jest naturalne i normalne, poruszamy się w takim świecie i nagle, gdy ktoś nam mówi, miłość Boga jest za darmo, nic nie musisz, jest po prostu za darmo, jest ci dana. Czujemy, że tam pod spodem pewnie coś jest małymi literkami napisane, tylko żeśmy jeszcze nie doczytali tego. I rodzi się w nas taka podejrzliwość.
Często mówimy, świat byłby lepszy, gdyby Pan Bóg tak sprawiedliwie ten świat osądził. Najczęściej mówią to ci, którzy dobrze się mają, którzy właśnie w danej chwili nie popełnili żadnego błędu, są w stanie łaski, wszystko im się w życiu układa. Oni najczęściej mówią, tak, Pan Bóg w końcu powinien ten świat sprawiedliwie potraktować, żeby to wszystko, to łatajstwo to po prostu po kątach rozsadzić. Tak mówią. Nie zdajemy sobie sprawy, jak bardzo wszyscy żyjemy dzięki Bożemu miłosierdziu. Miłości, która traktuje nas z ogromną wyrozumiałością. Bez względu na to, czy popełnimy grzech mały czy duży, czy popełnimy ich 10, czy 100, czy 100 tysięcy. To jest dalej Jego Boże miłosierdzie, Jego ramiona otwarte dla nas. Wyobrażacie sobie Państwo, jakby to było, gdyby w Ewangelii byśmy słuchali takiej historii, jak to Pan Jezus chodził po, nie wiem, tych, którzy Go skazali na śmierć, Herodowi wyłupał oko, rzymskim żołnierzom połamał nogi, Annaszowi i Kajfaszowi raka sprowadził, dzieci pozabijał. Czytalibyśmy taką Ewangelię i co? Mielibyśmy taką satysfakcję? Jesteśmy wierzącymi w takiego Boga? Takiego Boga mściciela? Boga, który nie odpuszcza, który nie popuszcza? Wiem, że wszystko to łatwo dalej ciągnąć. Wiem, że to można tak rozwijać i rozwijać, ale wszystko to mówię, żebyśmy uświadomili sobie, jak bardzo potrzebujemy smakować Boże miłosierdzie. Wiele było w historii świata różnych bóstw. Te bóstwa się na różny sposób ludziom przedstawiały. Najczęściej jednak były to bóstwa siły i mocy, potęgi i strachu. Nieba innego Boga. Jest tylko jeden Bóg, który przyszedł na ten świat i pokazał nam się jako słabość. I pokazał nam się jako Bóg, który nie boi się być zranionym. Przecież ta przypowieść o Ojcu, który pozwala odejść swojemu dziecku. Część z Państwa miała dzieci, ma dzieci, część ma wnuki. Doskonale czuje ten ból dziecka, który mówi: odchodzę z domu. Pół biedy, jeżeli odchodzi pogodzony. My nie wiemy, z jakiego powodu bohater tej Ewangelii opuścił dom. Być może był to dom bardzo dobry, a być może był to dom, w którym relacje były zimne i okrutne. W każdym razie doskonale czujemy to napięcie i ból rodziców, którzy słyszą od swojego dziecka: opuszczam cię.
I choć oczywiście mówimy, no jest dorosły, może iść, to przecież to nie zmniejsza bólu serca. Nie zmniejsza to tego napięcia, które w nas jest. Ja to często słyszę w konfesjonale, proszę księdza, to co my mamy zrobić? Czy mamy go zatrzymywać? Czy mamy ją zatrzymywać? Co mamy zrobić? Przecież nie ma na to rady. Ktokolwiek o to pyta, nigdy takiej rady nie znajdzie, a kto by jej udzielił, jest oszustem. Nie ma rady na miłość, na wolność, która jest w miłości. To boli. Pan Jezus opowiada tą przypowieść i mówi, przecież to nie jest o jakimś ojcu i jakichś dwóch synach. To jest o Bogu. Ja wam opowiadam o Bogu, o moim Ojcu i waszym Ojcu. I mówi, to nasz Bóg jest tym, który nie boi się być zranionym, ale z nikogo z nas nie chce mieć niewolnika, nikogo z nas na siłę nie chce tu trzymać. Chce nas mieć w wolności i przyjaźni. Tak jak słyszeliśmy w tej przypowieści, nie mówi do syna, który odchodzi, ale pamiętaj, ale uważaj. Nic z tego. Puszcza go w wolności, tak jak każdego z nas. I jednocześnie na każdego z nas tak bardzo czeka. Nie ma drugiego Boga. Jest to jedno z większych odkryć w ogóle mojego życia, nie tylko jako księdza, ale w ogóle życia, że nasz Bóg ma rany. Nasz Bóg jest Bogiem zranionym i słabym. I w tym objawia się Jego siła. W tym objawia się Jego moc. Kto to rozumie? Nam trochę ucieka w tej przypowieści pierwsze zdanie, które trochę jest przykryte przez całą tą narrację. Kto zrozumie taką miłość? Pierwsze zdanie tej przypowieści, uważam, jest kluczowe i genialne. Przybliżali się do Jezusa wszyscy celnicy i grzesznicy, żeby Go słuchać. Wszyscy ci, którzy mieli pokręcone życiorysy. Wszyscy ci, którzy nie byli idealni. Wszyscy, którzy mieli coś za uszami. Wszyscy ci, którzy mieli kupę zażenowania sobą, oni zbliżali się do Jezusa. Dlaczego się do Niego zbliżali? Bo może jako jedyny spośród wielu osób, które ich otaczały, nie kadził im, nie opowiadał im kazań, nie moralizował, nie mędrkował, nie mówił, co mają robić różnymi dobrymi radami, tylko próbował ich zrozumieć.
Próbował ich wysłuchać. Stworzył taką przestrzeń, w której oni mogli być jakoś sobą, bardzo niedoskonali, bardzo nie tacy jak trzeba, ale stworzył przestrzeń, w której mogli pokazać mu swoje serce. Może zbolałe, może grzeszne, może cierpiące, ale z nimi siadał do stołu. Najpierw siadał do stołu. Wiecie Państwo, jak to jest? Za chwilę, za kilka tygodni będziemy siadać do stołu wielkanocnego. Przy stole najpierw się rozmawia, co słychać, jak wygląda, co się wydarzyło od ostatnich świąt. Opowiadamy sobie życie, a nie, że zasiadamy, no chyba że tak Państwo mają. Nalewamy żurek i od razu startujemy. Ty zrobiłeś to, a ty tamto. No to to jest okrutne. Ale zwykle przy stole siadamy i opowiadamy sobie o sobie. Pan Jezus siadał z nimi do stołu i słuchał ich. Czujecie Państwo, że to jest to samo, co robimy teraz, w tej chwili. Tym stołem jest ten ołtarz. My wszyscy jesteśmy przy tym stole. On nas słucha. On stwarza taką przestrzeń, w której nie musimy udawać. Nie musimy mówić, że jesteśmy lepsi, inni, fajniejsi. Jesteśmy sobą. Przyszliśmy tutaj bardzo prawdziwi. A jeżeli nie, to mamy okazję być bardzo prawdziwi. Nie musimy tego udawać. Nie musimy stawać na palcach. Przyszliśmy trochę zbolali, trochę zmęczeni. Ktoś jest zaspany, ktoś ma problemy w domu, kogoś coś boli, ktoś nie wziął leków, ktoś czegoś zapomniał. Przyszliśmy, tu jesteśmy, On siada z nami przy stole. Nie odtrącał tak, jak ich nie odtrącał, tak nie odtrąca nas. Kiedyś ktoś mi powiedział taką dosyć w sumie smutną rzecz, mówiąc o tym, że tyle słyszy od księży, że terapia i proces terapeutyczny, który w ostatnim czasie jest bardzo popularny, jest tak często krytykowany przez księży. I ten człowiek, który przyszedł do mnie, powiedział: wie ojciec co? Wie ojciec, dlaczego to jest takie popularne? Ja mówię, niech pan powie. A on mówi, bo na terapii ludzie są wysłuchani. Bo mogą opowiedzieć o sobie do końca. I to jest jakoś bardzo prawdziwe, choć gorzkie, bo przecież chcielibyśmy powiedzieć, że ta przestrzeń, w której żyjemy, to też taka powinna być. Ten Kościół, który tworzymy, też taki powinien być. Powinniśmy takie relacje ze sobą tworzyć, między sobą, choćby w tych małych grupach, żebyśmy mieli odwagę powiedzieć o sobie, być wysłuchani.
Przecież to jest najgorsza choroba, o której ta przypowieść też opowiada. Przypowieść pogubienia się w życiu, samotności, odrzucenia, bycia niezrozumiałym i nie posiadania możliwości odezwania się do kogoś. Czyż nie to jest jednym z motywów, które moglibyśmy przypisać synowi marnotrawnemu? Nie mam do kogo się odezwać, siedzę w jakimś gnoju i jem z koryta. Pójdę do ojca, przynajmniej jemu mogę powiedzieć, jak jest. Czują Państwo, jakie to jest doświadczenie wewnętrzne, często większe niż Ewangelia. Jak bardzo przenikające to nasze bycie. Jak bardzo Pan Bóg chce się nam takim pokazywać. I myślę sobie, że moment, kiedy potrafimy zobaczyć w sobie ten proces, przeżycie właśnie bycia synem marnotrawnym, któremu na nowo przywracany jest sens, jest początkiem drugiego rozdziału, nienapisanego w tej przypowieści. Rozdziału, który się nazywa Idź i ty czyń podobnie. Bo chrześcijaństwo to nie jest tylko słuchanie, to nie jest tylko przyjmowanie, to jest też dzielenie. Już poza murami tego kościoła. Często tam, gdzie żyjemy. Każdy z nas prędzej czy później spotyka w życiu kogoś, kogo może nazwać marnotrawnym. I wobec niego może okazać się miłosiernym. Wobec niego może okazać zrozumienie, próbę wysłuchania, a nie musi moralizować. Przywrócić komuś chęć do życia, wysłuchać kogoś, spróbować zrozumieć jego samotność. Przecież to są ogromne cuda naszego życia, ogromne wyzwania, którymi my możemy działać. My jak tu jesteśmy. Ktoś powie, ale ja nie mam takich zdolności, ale wie ksiądz, ja to... Czasem wystarczy postawić herbatę na stole i powiedzieć mów, albo nic nie mów, tylko siedź. Ilu znam takich ludzi, którzy mówią, że jedne z najważniejszych momentów ich życia polegały na tym, że kiedy było kiepsko, to czasem po prostu szli do kogoś. Ten ktoś mówił, to może siądziemy, napijemy się kawy, oglądnijmy głupi film. To były momenty jakieś takie poruszające i przełamujące, że można było z kimś spędzić czas, stworzyć tą przestrzeń, w której ktoś poczuł się na tyle bezpieczny, że mógł się otworzyć. To jest doświadczenie tej przypowieści, ale jednocześnie wyzwanie tej przypowieści.
Jeżeli przeżywali Państwo przez te 3 dni rekolekcje wielkopostne, to ostatnim słowem tych rekolekcji powinno być słowo: życzę Państwu nawrócenia. Ale nie nawrócenia, które często rozumiemy jako pewna aktywność jednorazowa, ale zmienianie myślenia o postrzeganiu swojego chrześcijaństwa, swojej wiary, ale przede wszystkim Boga. Boga, który w pierwszej kolejności próbuje nas zrozumieć i okazać miłość, a nie wymierzać nam sprawiedliwość, a litość boską. Boga, który zaprasza nas do tego, że możemy razem z Nim ten świat zmieniać takimi prostymi gestami wobec innych ludzi. I to jest nawrócenie. Zmienianie swojego myślenia. Nie na tym polega, że kiedyś przyjdziemy i powiedziemy, już jestem nawrócona, już jestem nawrócony. To nie na tym to polega. Na pewnej zmianie w swoim myśleniu. Bardzo tego potrzebujemy. Bardzo potrzebują to wspólnoty, które tworzymy. Te osiedlowe, te parafialne, te, w których Państwo się tu spotykają. I to będzie rzeczywiście moment, w którym możemy powiedzieć, zaczynamy żyć dobrą nowiną. Przyjęliśmy ją i próbujemy ją się dzielić. Co daj Boże. Amen.